Siemanko, z tej strony Jędrek, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ jest to pierwsza recenzja i będziemy brać pod lupę legendarnego zawodnika Realu Madryt, Raula Gonzaleza. Także za chwilkę zobaczycie highlights z wczorajszych meczów w Champions, gdzie przetestowaliśmy właśnie tego pięknego Hiszpana. Zobaczycie jego bramki, zobaczycie jego cudowne podania, ale też kilka zagrań, które mogłyby być lepsze, żeby ogólnie tą kartę w fair sposób ocenić. Także zapraszam Was do oglądania. A teraz króciutkie intro, żeby wprowadzić nas troszeczkę w klimat tej recenzji. Także słuchajcie, jesteśmy już w menu składu, jesteśmy tutaj i możemy zobaczyć, jak ten Raul się prezentuje, jak prezentuje się ta karta. A więc Raul González Blanco, znany jako Raul, ikona Realu Madryt. Wzrost 1,80 m. Myślę, że to jest idealny wzrost, jeśli chodzi o napastnika. Nie jest za wysoki, nie jest za niski, także na pewno nie będzie odpychany łatwo przez obrońców. Pracowitości wysoka, średnia, idealne, ponieważ nie musimy klikać żadnych guzików tutaj na padzie, żeby on sam podłączał się po podaniu do przodu do naszej akcji ofensywnej. Lewa noga lepsza. No wiadomo, że niektórzy wolą, żeby piłkarz był prawonożny, niektórzy wolą, żeby był lewonożny, także tutaj no lepsza noga, lewa czy prawa nie ma żadnego tak naprawdę znaczenia. Jest to tutaj oczywiście noga lewa, jeśli chodzi o Raula. Sztuczki 4 gwiazdki, słabsza noga 4 gwiazdki. W zupełności wystarcza. Jeśli nie skillujecie za dużo, to 4 na 4 będzie w zupełności wystarczało. To mi się przełączyło. Ok, a więc kupiony był za 1 000 000 monet i właśnie w tych granicach, w takiej cenie się waha, także tyle trzeba za niego wyłożyć. Zagrał u nas 11 spotkań wczoraj na streamie. Zdobył 18 bramek, 9 asyst. Jakaś tam karteczka się przydarzyła. Kartki nie są ważne oczywiście. Najważniejsze są bramki, których było mnóstwo. Także teraz sobie, słuchajcie, przejdziemy do atrybutów. I pierwszy atrybut, na który spojrzymy, to jest tempo. Tempo 87 przyspieszenia, 89 szybkości biegu. To niestety wymaga troszeczkę podwyższenia, dlatego właśnie mamy styl gry myśliwy, ponieważ w niektórych momentach no Raulowi ciężko jest uciec obrońcy po prostu. Najzwyczajniej w świecie wypuszczamy go do pojedynku biegowego na przykład z Varanem, no i biegną jak równy z równym, także na pewno to tempo wymaga podwyższenia, jeśli chcemy takiego Varana ominąć bez problemu. Jeśli chodzi o strzały, ustawianie się w ataku 96 i wykończenie 96. To tak naprawdę są najważniejsze statystyki, jeśli chodzi o napastnika.
Ponieważ ustawienie w ataku decyduje o tym, że nasz napastnik znajduje się we właściwym miejscu, we właściwym czasie, jest prawdziwym lisem pola karnego, no i jego pozycja zawsze jest dogodna do oddania strzału. Wykończenie 96 idealne. Strzały są perfekcyjne, z lewej nogi, z prawej nogi. Oczywiście zalecam strzelać głównie z lewej, ponieważ wtedy te strzały są po prostu kosmiczne, czy to finezyjne, czy to w polu karnym, mocne strzały przy bliskim słupku, wszystko dosłownie wpada. Siła strzału 8,7 właśnie powoduje to, że te strzały są mocne i dosłownie to są po prostu rakiety wystrzeliwane w kierunku bramkarza i często bramkarze po prostu sobie z tym nie radzą. Dalekie strzały 8,8, finezyjne strzały zza pola karnego jak najbardziej zalecam, jak najbardziej polecam. Woleje 92. Nie próbowałem wolejów, wątpię, żeby tu jakaś bramka z woleja się zdarzyła. Chyba była jedna, taka dosyć ładna z daleka. Także myślę, że te woleje też na pewno będą Wam bardzo ładnie wchodzić. Rzuty karne 83. Przyznaję się, nie strzelałem nim żadnych rzutów karnych, ponieważ gra on w drużynie z Robertem Lewandowskim Toty. No i tutaj Robert niestety góruje, jeśli chodzi o rzuty karne. Taka jest hierarchia w drużynie. Jeśli chodzi o podania, orientacja 94. To jest bardzo ważne na karcie, ponieważ to jest tak naprawdę statystyka pod tytułem przegląd pola. Jeśli jest ona wysoka, to nasz zawodnik poda piłkę najczęściej bardzo dobrze. I podania krótkie u Raula są perfekcyjne, wszystko dochodzi do celu. Jeśli chodzi o długie podania, tutaj niestety jest problem, ponieważ długie podania często są niedokładne, są za mocne albo za lekkie do przeciwnika. Także no, nie zalecam grać nim długich podań, także myślę, że Raul to jest karta tylko i wyłącznie na pozycję numer 9. Jeśli chodzi o dribbling, zwinność 88, równowaga 92, reakcja 92, kontrola piłki 93, dribbling 88, opanowanie 92. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, do niczego nie ma się przyczepić, ponieważ te statystyki są perfekcyjne, wszystko blisko 90 lub powyżej 90, także jeśli chodzi o dribbling, jest to dribbling, myślę, na poziomie elitarnym. Jeśli chodzi o główki, w statystykach obrona, bo tylko to będziemy oczywiście brać pod uwagę, no to główki 96, także jeśli jakaś główka przyjdzie, czy piłka będzie zawieszona w powietrzu, tym bardziej po tym nowym patchu, który teraz wszedł, to myślę, że Raul wyskoczy i przeskoczy Varana lub innych przeciwników, także jeśli chodzi o wyskok główki, tutaj na pewno będzie królował w powietrzu. Wytrzymałość 88, do końca meczu na spokojnie mu starcza. Nie musiałem go jeszcze zmieniać w regulaminowym czasie, naprawdę dawał do końca sobie radę. Chyba że gracie nieustannym pressingiem, no to wtedy każdy będzie na boisku umierał już w 60 minucie.
Siła 77, tak jak mówię, dzięki temu, że ma 1,80 m, to z tą siłą naprawdę bardzo ciężko jest go przepchnąć i zabrać mu piłkę, także to jest mega plus. Jeśli chodzi o cechy piłkarza, no to mamy oczywiście finezyjny strzał, co jest bardzo ważne, ponieważ to nam daje 99 podkręcenia przy strzałach finezyjnych. A to oznacza, że po prostu finezję z daleka, tak jak mamy tutaj daleki strzał 88, plus ten właśnie atrybut finezyjny strzał równa się po prostu bramka za bramką zza pola karnego lewą nóżką. Prawą nie próbowałem, skupiałem się na tym, żeby schodzić na lewą i nie było to po prostu do obrony, nie było co zbierać, kiedy ta piłka po prostu leciała prosto w okienko. Mamy też dryg, czyli 99 zwinności przy posiadaniu piłki. No oczywiście jest to bardzo, bardzo też przydatny atrybut. Myślę, że ta zwinność właśnie troszeczkę tutaj wymaga podniesienia, ale dzięki temu atrybutowi dryg jest on naprawdę na elitarnym poziomie. Także słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o statystyki stricte na papierze, a teraz przechodzimy do meczów FUT Champions, bo to nie to Was najbardziej interesuje, także ja Was zapraszam na highlightsy. To mogłeś zrobić. Tak jest. Ale pięknie to podkręcił. Super. O to chodziło. I Robercik.
El banquillo visitante va a producirse una sustitución. A descansar a la banda con el 20
Bum. O Boże, Raul.
entrará en el terreno de juego.
Słabsze nogi, kurczę. Raul. Aj. Ale piękny strzał. Naprawdę bardzo dobry jest ten Raul. Super. Wow. I Raul. 5. Robert. Dawaj, Raul, dawaj, dawaj. A, za mocno, czy nie? O nie, jednak nie. To jest po prostu duet marzeń, mimo wszystko. I Raul. 1-0. No nie w ten sposób, troszkę za mocno. Ale Alvarez na posterunku. Jest Raul!
Raul Gonzalez. Ale pięknie przywalił. Strzelimy nim w ten sposób. Nie wiem, czemu tak się ustawił, ale jeszcze jest przejęcie piłki. Jest Raul po raz kolejny. I jest Raul! Niesamowity. Jezus, to jest teraz tak wolne w ogóle. I Raul. I trójeczka. 14 minuta, znowu 4-0. Tutaj mecz powinien być ciekawszy. Robert podaje do Raula. Raul na lewej nóżce. Na bliższy słupek. I mamy 1-0. Raul! 2-0. I Raul. 1-0. Współpracują z lewym niesamowicie. Tak naprawdę każdy można zrobić jakiegoś fajnego skillruna jakaś blisko. A ja chciałem do Roberta, ale jest Raul na lewej nóżce i to jest po prostu majstersztyk. Nawet nie wiem, czy Raul dzisiaj nie strzelił więcej niż Robert. Naprawdę, to niesamowite to, co on robi. Tutaj spokojnie, tutaj jest antypis, także gość na trybunie przetrwa na pewno do końca meczu. I Raul! Zbyt dobry. On jest po prostu zbyt dobry. 96 wykończenia to jednak jest tutaj te 96 wykończenia, to czuć. Wow, jakie podanie. Oni są zbyt dobrzy, zbyt dobrzy. Robert, Raul. Nie ma pytań. Podania Roberta są zawsze punkt. Czy to prostopadłe, czy to króciutkie po ziemi, tyłem do naszego zawodnika, przodem do naszego zawodnika, wszystko leci do celu. To jest po prostu... Tak jest, Raul. Raul? 1-0. Co z nim pogramy? Tyk. Spalony? Nie, dobra, lecimy.
Raul! Klasa sama w sobie. Pięknie się pokłoni. Także słuchajcie, mamy ze sobą już wszystkie bramki Raula, które udało mi się wyłapać z ostatniego streama, więc czas na podsumowanie tej karty. Moim osobistym zdaniem jest to najlepsza ikona do miliona coinsów. Nie ma lepszej karty pod względem cena do jakości, jeśli chodzi o milion coinsów. Raul jest niesamowity. Strzały niesamowite, dribbling świetny, wytrzymałość perfekcyjna, skoczność genialna, tempo też bardzo dobre, czasami mu tego troszeczkę brakuje, ale poza tym tak naprawdę tylko można się przyczepić do długich podań, które rzeczywiście czasami zawiodą, ale to naprawdę bardzo rzadko się zdarza, ponieważ rzadko takie piłki nim zagrywamy. Także słuchajcie, ja tą kartę Wam serdecznie polecam. Jeśli macie wolny milion, potrzebujecie ikony, żeby zgrać cały skład ze sobą, to naprawdę Raul jest tym człowiekiem, którego powinniście do składu kupić. A więc moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej recenzji. Jeśli Wam się spodobała, zachęcam do zostawienia łapeczek w górę, subskrypcji oraz zaobserwowania naszego kanału na Twitchu, którego link znajdziecie w opisie. I zapraszam Was na kolejne filmy, które pojawią się w najbliższych dniach, prawdopodobnie w czwartek będzie najbliższy film, gdzie odbierzemy nagrody za Elitę Trójeczkę. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczonka.